Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku z Garden of Banban Zero. No, kończymy już tą zagadkę. Przepraszam, że nie grałem nagrałem intra i tak dalej, ale już nie mogłem. Ja jestem trochę chory, więc też musiałem trochę podejść nad tą zagadką. No i kończymy to. Przeleci wszystko? Dobra, niech leci. Jest! Otworzyła się.
At least now I have physical proof that I passed this madness. Thank you.
Przyjaciela dostałem. Uuu, dajcie mi te A plus. To jest dla tej banbaliny.
That was a close one. I promise to always do my homework from here on out.
Jezus! Gdzie jest ta banba? Lena.
Oh, so you do love knowledge as much as I do.
Też kochasz.
Very few score an A plus on my test. Great job.
Dobra robota. Co to może być?
That guy over there wants to claim the treasure for themselves. Over my dead slimy body.
Hey, up here!
Gdzie on jest? Tu jest kosmita Rusek pan. Tak?
¡Ey, tú! Miré que ayudaste al tipo en el iglú. Yo también necesito tu ayuda.
Nie rozumiem jego.
Ven conmigo y haré que valga la pena.
Jakimś, jakimś rosyjskim banban. Już oglądałem jakieś gameplaye, więc wiem, co robić. Oczywiście ja tej gry mogę nie przejdę tak od razu, ale przejdę ją. Jeśli będę się... Jeśli ją przejdę daleko. Oczywiście jak zagram w tą grę, to mam na planu, plan taki, że będę wrzucał jakieś przebitki, gameplaye, jakieś postacie. No różne sceny będę wrzucać chciał z gier. Nie tylko takich Garden Banbanów. Nie, Jezus Maria, zaraz spadnę, no. Czemu to jest tak ciężko doskoczyć? Jesteśmy. Jesteśmy, dobra. Ja dobrze wiem, gdzie mam iść. Bo są tam ukryte pomieszczenia. Nie wiem, gdzie są te łuki. Jestem, już się bałem, że nie doskoczę. Będzie taki hide and seek.
O, grzybek ten. Chodź tutaj. Chodź tutaj, no.
Me han dado la tarea de resolver esta extraña pantalla.
Znowu Rusek.
Dijeron que si lo resolvía, me darían un premio. Pero nunca me molesté en intentarlo. No se dieron cuenta que no tengo manos para tocar la pantalla.
No dobrze, no.
Ayúdame a resolverlo y podrás quedarte con esas ruedas de allá. Es lo único que pude quedarme cuando robaron mi cuarto.
Zdobędę te opony, bo już wiem, co zrobić. Kurczę, no. Jest. To trzeba aż ta łapka się... Udało się.
¡Genial! He esperado demasiado por este momento. ¿Qué?
Nie rozumiem tego dziwnego Rusek.
¿Una guitarra necesita manos para tocarse? ¿Me colocaron en el cuarto equivocado?
O, mogę wziąć. Dobra. Dziękuję za przygody, kolego. Idziemy dalej. Dzisiaj na pewno jeszcze zrobimy sobie misję z Hide and Seekiem. Skoro tak zaczęliśmy już. Gdzie jest to? Gdzie to jest? Jezus! Tutaj chyba powinna być ta łódź. On tam pojechał. Ja chcę to zobaczyć. Na pewno coś się odwali głupiego.
I have sailed the seven seas for this treasure. And still, you're not getting any of it. Mine! Um, are you okay? Hello? What have I done?
Ja zrobiłem!
Green will be the end of all of us. The treasure is all yours, new guy. I don't want any of it.
Nie wezmę nic z tego.
Tą kokardkę. I mam nadzieję, że Banbaleena będzie moją przyjaciółką. Już wiem, co robić dokładnie.
Oh, is that for me?
Tak, dla ciebie.
I love it. Thank you.
Zdobyłem przyjaciółkę. Jej! Hej.
If I jump, will you catch me?
Tak.
I've been stuck up here for hours.
Tu Banban przybiegnie, tak? Tak? What have I done? What have I done? Nie ma żadnego kosmity już. Jest tylko tu. Make more friends. Banbanie, już chyba zrobiłem wiele przyjaciół.
I'm already your friend.
Jestem już twoim przyjacielem.
Go make more friends.
Zrób więcej przyjaciół. Ale przyjaciół się nie da zrobić. A no to jest. No chodź tutaj, gościu, no nie liść się. No chodź, gościu, no. Jezus, jak mam go zwołać? Teraz nie zejdzie. Eee. O Jezus. No i kiedy on to w końcu to zrozumie, czy nie?
Here I come!
Hold on. Why didn't you ask me for help?
O Jezu, to trzeba było tu.
Because I know you're still angry about the prank I pulled on you the other day.
What? No. I had already forgotten about that. Just jump and I'll catch you. Promise.
Okay, if you promise. Whoa!
Ojejku. Ja wiem.
Minus one million all. Never prank the prankster.
Ow! That really hurt. Thank you. You just earned a friend.
Mam wszystkich ban ban. Idź do szóstki.
You're friends with everyone already? How come?
Everyone that passes my tests with an A plus and gives me great gifts is a friend of mine.
But I gave you flowers that one time.
Those were mushrooms. Plastic mushrooms.
It's the thought that counts. You know what?
Co?
How about this? If you're so good at making friends, let's play hide and seek and see if you're just as good at finding them. No one ever finds me in hide and seek.
Już wiem, co mam robić. Dlatego biegnę. Włączyć hide and seeka. Szybko, bo nie mam za dużo czasu, zanim to minie. Idę teraz do szóstki się chyba. No nawet nie muszę.
Everybody gather around, I have an important announcement to make. As you might have noticed, we have a new face around here, and you know the tradition. In honor of them, let's play hide and seek, and they're it. Wait, we're missing somebody. Where's your friend?
Greed is the thief of contentment. In chasing gold, we lose our shine. Greed has taken them.
What? Alright, when you see them next, tell them they missed out on the group's hide and seek session. Well, new guy, I don't make the rules. Actually, I do. But you're it. Go count down from ten in the counting corner.
No peeking.
Nie podglądaj. Dobra. Poczekamy sobie.
No picking, dobrze, nie będę podglądał, no. Nie będę. Szkoda, że nie można podglądać. Oczywiście, żebym podglądał. Także na pewno gdzieś na górze się ktoś ukrył. Jestem na milion procent pewny. O, już widzę nawet jednego. Ja, ja widzę już tego na iglo. Kosmitę na iglo widziałem na pewno. Nie skłamiecie, ja widziałem tego kosmitę. Tego igle, na tym iglu. Ale na pewno ukrył się w tym pokoju ktoś, ale innym takim, tym takim, z tym zadaniem i z tymi oponami, co się zabił jeden. To zabili tą chciwość i tą kartkę, tą kokardkę dostałem z tego skarbu. Nie. No Jezus, nie. Spadłem. Od razu po tym nagrywam drugi odcinek. Bo mam jeszcze dużo czasu. Więc mogę nagrać odcinek drugi z tego. O. Do końca dnia jeszcze zostało trochę, bo jutro szkoła. Niestety, bądź też stety. Actually. Jump. Nie no, nie mogę jumpnąć się. Od razu potem nagram drugi odcinek. Bo dzisiaj raczej... No mówię wam, że nie no. To trzeba nagrać. Nie! Dlaczego? Ale widzę cię, gościu. Nie jestem taki ślepy. Nie jestem ślepakiem, żeby go nie widzieć, słuchajcie. No nie widzę, idź, że go widzę. Dobra, jak, jak nie uda się teraz, to następny odcinek zaraz nagram. Od razu po tym. Praktycznie od razu po tym. Bo zaraz muszę go kończyć. Za kilka sekund. Wiecie co, dobra.